Siema, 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 witam serdecznie. No wczoraj poszło w końcu to tak, jak pójść powinno, bo siadło wszystko. To, co było opublikowane na kuponach, na shortach i no i powolutku, krok po kroku zbliżamy się do zrobienia wyzwania od 50 zł do tysiaka. Dzisiaj oczywiście będziemy grali za wszystkie profity. Jeżeli chodzi o kupon Bardepa, od razu przechodzę do konkretów. On jest trochę w zawieszeniu, bo Bardep grał poprzedni kupon jeszcze wcześniejszy za 50 zł, to siadło i wczoraj był grany kupon na ponad 300 zł, nie? Został odwołany mecz Basti, tak jak teraz widzicie, on jest rozgrywany dzisiaj o 14, dlatego nie było zwrotu. Czekamy, żeby to się zazieleniło. No i jeżeli wejdzie ten kupon Bardepa, ten ostatni mecz, który został, to jutro jest ładowany za całość, więc tutaj jeden kupon mamy w zawieszeniu. Jeżeli chodzi o mój kupon, to stało się święto, bo wczoraj trafiłem kupon, słuchajcie, celne strzały w meczu BVB i Leverkusen i to Lazio z podpórą i overem 1,5 gola, więc pierwszy mój trafiony kupon w tym wyzwaniu, teraz już po to idę i to robię. Dzisiaj oczywiście za całość, słuchajcie, no idę w zwycięstwo Atalanty, bo wydaje mi się ten kurs naprawdę kuszący. Atalanta w świetnej dyspozycji mimo wszystko cały czas i dla mnie jest tutaj murowanym faworytem, mimo tego, że spotkanie na wyjeździe. I dorzucam faule, bo wydaje mi się, że w tej Bundeslidze może te ekipy nie robią za dużo fauli, może to nie są jakieś mega overowe ekipy, jeżeli chodzi o faule w ostatnich meczach, ale oni zawsze blisko są tej linii. Tutaj wystarcza mi 20 fauli, liczę na taki mecz walki, piłkę, walkę o każdą piłkę i 20 przewinień minimum, bo to jest linia, którą potrzebuję, więc ja sobie spokojnie dalej dublami dłubię, bez szaleństwa, jak tutaj chłopacy w treble lecą, ja tam na spokojnie, krok po kroku. Dzisiaj oczywiście cała kwota ugrana z wczorajszego kuponu, no i jest jeszcze oczywiście Sony, który pięknie wczoraj hokej ustrzelił znowu kolejne 3 typy od Sonego trafione i to tak trafione w sumie całkiem bezpiecznie, nigdzie tu nie było stresu, że coś nie wejdzie, z 50 zł 144 siadło, bo wczoraj Sony ze stawki wyjściowej startował, no dzisiaj za 144 zł, słuchajcie, to już jest fajny kupon, to jest 478 zł do wzięcia i już o 12:30 zaczyna się pierwsze spotkanie, siatkówka kobiet, później mamy o 14:45 emocje i o 17:30. Jeżeli chodzi o ten mecz o 12:30, to Sony gra handicap w pierwszym secie, handicap punktowy minus 3,5 na budowlanych Łódź, czy budowlane Łódź, bo to jakby siatkówka kobiet, nie? Więc tutaj już 12:30 startuje kupon, potem tak jak widzicie handicap dodatni punktowy plus pół na Zawiercie i mamy jeszcze handicap setowy plus 1,5 na Resovię Rzeszów, więc tutaj Sony od hokeja do siatkówki, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Blisko 500 zł na tym kuponie, więc dzisiaj już fajne emocje i trzymamy za to kciuki. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli chcesz być na bieżąco z takimi szybkimi materiałami również, no bo jak zawsze, jak co dzień jest dodany główny film, na którym na przykład 37 tysięcy złotych jest na kuponie. Sprawdź sobie i trzymamy kciuki.